Siema, ale widzowie, ogólnie to wreszcie wróciłem do domu i od dzisiaj będę dla was nagrywać odcinki praktycznie codziennie, przynajmniej postaram się te odcinki nagrywać codziennie. I w dzisiejszym odcinku zmienię swój nick w Robloxie, tak dokładnie tak, zmienię swój nick w Robloxie. Wreszcie po 3 latach <laughs> będę mógł to zrobić. Wcześniej po prostu no nie miałem za bardzo jak, ale dzisiaj skupiłem 1000 Robuxów na konto i dzisiaj będę mógł, słuchajcie, zmienić ten nick, bo ja ogólnie gram w Robloxa od 3 lat i kiedyś właśnie się tak nazwałem, jak miałem 9 lat chyba, czy tam 10. No kiedyś to nie myślałem, że tak Roblox mi się spodoba i że będę tak długo w niego grał, <laughs> więc tak się nazwałem, bo ogólnie to kiedyś Robloxa grało mało Polaków i tak, dlatego się tak <laughs> nazwałem. I zawsze jak ktoś się mnie pytał, jak się nazywam w Robloxie, to ja nie chciałem mu podawać, bo taki trochę cringe'owy ten nick. Ale dzisiaj nareszcie będę mógł ten nick zmienić sobie za 1000 Robuxów. <laughs> Chciałem wam też podziękować za aktywność pod przedostatnim odcinkiem, za którego udało mi się tutaj na grupę ponad 800 Robuxów zdobyć właśnie z tego Discorda, z tej grupy na Discordzie z darmowymi Robuxami. To oczywiście pójdzie na konkursy, a dzisiaj sobie kupiłem ponad 1000 Robuxów na zmianę nicku i te 800 Robuxów idzie na konkurs na 5000 subskrypcji, więc jeżeli chcecie jak najszybciej ten konkurs, to subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, przesyłajcie do znajomych. A my, słuchajcie, teraz zmienimy nick. I właśnie długo myślałem, na jaki ten nick zmienić. Niestety KaWin jest zajęty przez tego gościa, więc no niestety możecie go pozywać w komentarzach czy coś, tylko nie mnie, co nie? <laughs> Chyba niestety będę musiał się nazwać Czekajcie, Kawinek. Bo na szczęście takiej osoby nie ma. Ja się tak samo też nazywam w Minecrafcie, bo w Minecrafcie też był niestety KaWin zajęty, więc się tak nazwałem i tutaj chyba też się nazwę Kawinek. Sprawdzę, czy się nagrywa się, dobra. No więc słuchajcie, zmieniamy nick za 1000 Robuxów. Naprawdę długo na to czekałem, aż wreszcie będę mógł ten nick zmienić i dzisiaj właśnie ten nick zmieniamy. Dobra, <laughs> uwaga, mam 1000 Robuxów. Tutaj będę musiał podać swoje hasło oczywiście i swój nick do Robloxa, więc podajemy w tej chwili. Tak, chcę się nazwać dokładnie KAWINEQ. No spoko, nareszcie, słuchajcie, po tych 3 latach, w tym 4 już praktycznie latach, co ja mówię, bo już jest 2021, to już praktycznie 4 lata gram w Robloxa. Będę mógł ten nick zmienić i nareszcie, jak się ktoś mnie spyta, jak się nazywam w Robloxie, to <laughs> będę mógł sobie powiedzieć Kawinek i dobra. I słuchajcie, podaję tutaj swoje hasło. Dobra, zmieniamy nick, jeszcze tylko sprawdzę, czy się nagrywa, na pewno nagrywa się, więc... O ludzie, dobra, kupuję. Jest, udało się, zmieniłem nick. O ludzie, dobra. Teraz sobie wchodzę na stronę główną i uwaga. Ostatni raz mogę ten nick zobaczyć tutaj. <laughs> Czy ten nick się teraz...
O ludzie, nawet mnie wylogowało, nie wiem, czemu mnie wylogowało, ale jest. Nazywam się KAWINEQ. No nareszcie mogę się. Uff, dobra, teraz się zaloguję i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na moim koncie, bo tutaj chyba gdzieś będzie pisać, ja sobie wyłączę na chwilę taką wtyczkę, żeby zobaczyć, jak to normalnie wygląda i tutaj chyba gdzieś będę pisać jakieś ten nick właśnie, nie wiem, o. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać na moim koncie, więc ja się teraz na szybko zaloguję, nie wiem, czemu mnie wylogowało, ale słuchajcie, loguję się, więc za chwilę widzimy się na moim koncie. Okej, więc jestem już na moim koncie i jak widzicie, tak to się tutaj prezentuje. Nie wiem, czemu mam tutaj taki szary awatar, ale to już nieważne. Tutaj widać, że piszę, jaki miałem kiedyś nick, teraz chyba nawet tutaj piszę, to jest mój stary nick. To się dało dalej mnie wysłuchać przez jakiś czas, więc <laughs> całkiem spoko chyba, bo kiedyś tak chyba było, więc zobaczymy. O, jestem tutaj. Tylko o, i tutaj nawet piszę, że kiedyś się tak nazywałem, więc całkiem spoko według mnie. Znaczy, wolałbym, żeby tego nie było, ale już lepsze to niż nic, więc no. I to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie, słuchajcie, lajka pod tym filmem i to na tyle. Siema!